Na rozmowę z gościem Radia ZET.
Dzień dobry, dzień dobry, a gościem Radia ZET jest dzisiaj ksiądz kardynał Kazimierz Nycz, jeden z czterech Polaków, którzy będą uczestniczyć w konklawe, a więc człowiek, który będzie wybierał następcę zmarłego papieża Franciszka. Witam serdecznie, księże kardynale. Dziękuję, że ksiądz kardynał zgodził się na rozmowę.
Witam serdecznie pana i radiosłuchaczy. Dzień dobry, szczęść Boże.
Które ze spotkań z Franciszkiem najbardziej zapadło księdzu kardynałowi w pamięć?
To znaczy każde, myślę, jakoś spotkanie z papieżem, nawet jeżeli się jest kardynałem i spotyka się czy na konsystorzu, czy przy jakiejś innej okazji spotkania bardziej gremialnego jest ważne i zapada w pamięć, ale ja powiedziałbym, jeżeli ma być szczegółowo i powiedzmy konkretnie, takie spotkanie zaraz po konklawe, w którym uczestniczyłem w dwa tysiące trzynastym roku. Już potem, kiedy sekret konklawy jakby jest nieobowiązujący, przeszliśmy wszyscy razem z papieżem do domu Świętej Marty. Miała być kolacja i przed tą kolacją jeden z żandarmów watykańskich przyniósł mi i podsunął już gotowy, wydrukowany numer Osservatore Romano, dosłownie półtorej godziny po białym dymie, może dwie. <clears throat> Natomiast ośmieliłem się i podszedłem do stołu, nazwijmy to prezydialnego, gdzie papież nowy siedział, i poprosiłem go, żeby mi się podpisał pod, na tym numerze Osservatore i rzeczywiście papież te swoje malutkie Franciszkus napisał, już wtedy malutkie, czyli zaraz po wyborze. I miałem ten numer bardzo długo i kiedyś pożyczyłem komuś, kto organizował jakąś tam małą wystawę z racji papieża Franciszka, jego wyboru i tak dalej. No i niestety, że ubolewam nad tym, to Osservatore, które było ważne moim zdaniem, zniknęło i nie wiem, gdzie jest. To jest najgorsze.
Pamiątka zaginęła. A jak ksiądz był traktowany? Jak papież Franciszek podchodził do kardynałów? Trzymał dystans czy go skracał?
Nie, skracam go. Ja pamiętam, ja pamiętam od razu pierwsze to spotkanie dłuższe z papieżem, które było po jego wyborze, kiedy nas zwołał i wtedy, kiedy był jakby pierwszy raz otwarty temat duszpasterstwa rodzin, małżeństw niesakramentalnych, kiedy miał ten referat kardynał Kasper i potem była dyskusja dwudniowa. To było widać, jak w tych wszystkich przerwach, kiedy normalnie gdzieś mógłby się zamykać, on przychodził do pewnej grupy kardynałów, rozmawiał, także ten dystans miał zawsze skrócony w tym znaczeniu, przynajmniej do kardynałów, ale myślę nie tylko do kardynałów, do każdego współczesnego człowieka.
Jaki najważniejszy ślad zostawi po sobie Franciszek w Kościele i w świecie?
To znaczy ja nie wchodząc w szczegóły, bo to zależy, kto go oceniał i kto oceniał pontyfikat. Bardzo często oceniali według tego, czy są, czy jest zgodny z ich poglądami, czy niezgodny. Ale dla mnie jako biskupa i dla mnie jako chrześcijanina najważniejszym wymiarem pontyfikatu jest to, że papież uznał, że Sobór Watykański drugi jest jeszcze do końca niezrealizowany i wiele trzeba jeszcze zrobić. I myślę, że rozpoczął, że rozpoczął od wielu spraw, ale przede wszystkim rozpoczął od koncepcji Kościoła Ludu Bożego. Czyli jakby odwracał tą wizję Kościoła przedsoborową, która była wizją hierarchiczną, piramidalną, na podkreślenie tego znaczenia ludu Bożego. Zresztą to w dokumencie o Kościele to jest podstawowy obraz Kościoła wzięty ze Starego Testamentu. I papież wnosił tutaj takie rozumienie ludu, którego my w Europie nie rozumiemy. To znaczy rozumienie ludu, który mianowicie gdzieś tam stał u podstaw Ameryki Południowej, tej wszystkiej nędzy, która się wyraża tawelami i tak dalej, i tak dalej, ale jakąś taką relacją, powiedzmy, bliskości w Kościele, w znaczeniu takim, że przez lud, to papież bardzo mocno podkreślał w całym pontyfikacie, ujawnia się to, co się nazywa zmysł wiary, czyli w ludzie Bożym trzeba usłyszeć Ducha Świętego, czyli trzeba słuchać ludu Bożego.
To będzie za kilka, kilkanaście być może dni drugie konklawe, w którym ksiądz kardynał będzie uczestniczył. Czy ksiądz kardynał kupił już bilet do Rzymu?
Jeszcze nie kupiłem, dlatego że wczoraj nie bardzo wiedziałem, kiedy ten pogrzeb będzie, jeszcze dalej do końca nie wiemy, ale myślę, że spokojnie jeszcze odprawię mszę świętą dzisiaj w Świątyni Opatrzności. Zapraszam na nią o osiemnastej. Jutro odprawimy mszę świętą z arcybiskupem i nuncjuszem w katedrze. I myślę, że to są rzeczy, które w porządku, mianowicie takiej modlitwy za papieża, dziękczynienia za ten pontyfikat są także ważne, a może nawet ważniejsze. Natomiast na pogrzeb pojadę i zdążę pojechać na pewno.
Polskę będzie reprezentować czwórka kardynałów, ksiądz kardynał, kardynał Ryś, kardynał Ryłko i kardynał Krajewski. Czyli tak naprawdę ksiądz kardynał również może zostać papieżem.
No może nie żartujmy w tej rozmowie poważnej z rana. Znaczy ja sądzę, że to nie ma sensu w tej chwili dywagować na ten temat, kto będzie. Misterium konklawe, ja to tak nazywam, czy to jest jakaś wielka tajemnica konklawy polega na tym, że stu trzydziestu pięciu czy siedmiu ludzi No jednak kierując się przede wszystkim własnym sumieniem, przez które mówi Duch Święty, zastanawia się przez parę dni czy parędziesiąt godzin nad tym, jakiego papieża chce Duch Święty w Kościele. I to rośnie, to, to przekonanie, że to będzie ten, rośnie i dlatego nie da się powiedzieć przed tym, kto mianowicie będzie papieżem, bo ten, który wchodzi jako pewny kandydat, wychodzi jako normalny kardynał. I stąd dlatego zazwyczaj te wszystkie, powiedzmy, prognozy dziennikarskie, niedziennikarskie, światowe się nie spełniają i Bogu dzięki.
stu trzydziestu pięciu kardynałów to będzie jedna z największych liczb w ostatnich e, latach, czy nawet setkach lat.
Tak, tak.
Czy wy się znacie ze sobą, czy raczej jesteście z różnych zakątków świata?
To znaczy zależy, jak zdefiniować pojęcie znać się. To znaczy na pewno w sensie takim, żeby znać swoje uwarunkowania, konteksty kulturowe, inne życiorysowe. No tak się nie znamy. Natomiast jeżeli człowiek jeździ na każdy kolejny konsystorz, na którym jest mianowanych kilkunastu czy kilkudziesięciu kardynałów, no to przynajmniej orientujemy się i wiemy, który jest skąd, w tym znaczeniu się znamy. Natomiast na pewno znajomość była większa, kiedy liczba kardynałów była mniejsza i pochodzili zazwyczaj z Europy.
No właśnie, bo przecież dzisiaj siłą Kościoła jest przede wszystkim Ameryka Południowa, Afryka i Azja. Europa jest w mniejszości. Sądzi ksiądz kardynał, że nowym papieżem będzie ktoś spoza Europy?
Nie sądzę, bo nie wiem, ale mianowicie wcale bym się nie zdziwił, wiem, ale że Kościół do tego wcześniej czy później dojrzeje, dlatego że oprócz tego, co powiedziałem, że kontynuator soboru, w sensie taki wdrażający sobór dogłębnie, papież Franciszek, to następną cechą, którą musiałbym wymienić jego pontyfikatu, to jest to, że dał sygnał nam, Europejczykom, że nie tylko u nas jest Kościół. Że Kościół powszechny jest i w Afryce, i w Ameryce, i w Azji. Natomiast Europa jest ważnym miejscem, ponieważ tu jest biskup Rzymu, który jest, nazwijmy to, papieżem wprost Kościoła, ale Kościół jest obecny wszędzie i dlatego może nam to czasem było trudno Europejczykom przyjąć.
Jeszcze jedna sprawa w tej części naszej rozmowy. osiemdziesiąt procent nominacji kardynalskich to są nominaci już papieża Franciszka. Czy to znaczy, że następcą papieża Franciszka będzie ktoś, kto będzie reprezentował jego styl, jego myślenie, czyli bardziej liberał niż konserwatysta?
To znaczy, obawiam się, że papież Wyciągając nieraz małych kościołów lokalnych, takich jak Mongolia czy w Azji, w innych krajach, i mianując kardynałów, nie tym się kierował na pierwszym miejscu, żeby po jego śmierci wybierali kontynuatora. Natomiast mam na myśli, że jakaś ta, jakieś tam podobieństwo widzenia spraw Kościoła, widzenia spraw wiary w dzisiejszym świecie na pewno łączyło papieża z każdym nominatów kardynalskich w ciągu tych trzynastu, dwunastu lat.
Ale teoretycznie papieżem może zostać Polak.
Teoretycznie może, ale myślę, że ta historia pewnie się już nie powtórzy, przynajmniej w przeciągu najbliższych kilkudziesięciu lat, bo to byłoby za dużo szczęścia naraz, powiem.
Zobaczymy, jak będzie. Wszystko w rękach niekoniecznie samych kardynałów.
Tak.
Ksiądz kardynał Kazimierz Nycz, uczestnik konklawy, jest gościem Radia ZET. Przechodzimy teraz do internetu na radio zet kropka p l, Facebooka i YouTube'a. Zapraszam. Księże kardynale, kto dzisiaj po śmierci papieża Franciszka rządzi miliardem czterystoma milionami katolików na świecie? Czy mamy coś, co można nazwać chaosem? Czy to jest absolutnie precyzyjny scenariusz, który jest realizowany punkt po punkcie do momentu wyboru nowego papieża?
To znaczy powiedziałbym tak na wstępie do odpowiedzi do tego, na to pytanie, ponieważ Kościół nie jest jakimś komitetem centralnym diecezji czy kościołów partykularnych, więc oczywiście Kościół w kościołach partykularnych jest rządzony przez biskupów. Biskup Rzymu jest tym biskupem ustanowionym przez Pana Jezusa, który jest ustanowiony na czele całego Kościoła i na czas tak zwanego sede vacante, czyli pustego tronu, czyli po śmierci czy po rezygnacji papieża, jest tak zwany wybrany, mianowany przez jeszcze papieża żyjącego kamerdyner, którym jest kardynał Farrell, Irlandczyk, ale wychowany w Ameryce, który jest kardynałem rzymskim i on jest kamerdynerem i on zarządza i sprawami bieżącymi typu pogrzeb, organizacja i życie kurii rzymskiej i Kościoła Powszechnego w czasie sede vacante. Natomiast są pewne funkcje przypisane także dziekanowi Kolegium Kardynalskiego, pewne funkcje przypisane przy wyborze zwłaszcza papieża, zwłaszcza wtedy, kiedy dziekan Kolegium Kardynalskiego jest człowiekiem, który przekroczył osiemdziesiąt lat.
No i mamy precyzyjne, szczegółowe instrukcje papieża Franciszka co do jego pogrzebu. Nie będzie pochowany w Bazylice Świętego Piotra, lecz w innej bazylice rzymskiej.
To będzie ewenement na pewno dwudziestego, dwudziestego pierwszego wieku, bo papieże tego ostatniego okresu byli pochowani w, w, w kryptach Bazyliki Świętego Piotra.
Natomiast papież zresztą dawno o tym mówił, dawno dawał sygnały, że będzie chciał być, i napisał to w testamencie, pochowany w Bazylice Santa Maria Maggiore. Bazylika Santa Maria Maggiore to jest najstarsze niewątpliwie sanktuarium Matki Bożej w Kościele, tak zwane, ustanowione na, na znak pewnego cudownego zjawiska nazywanego Matką Bożą Śnieżną, ponieważ się w sierpniu śnieg pojawił na tym wzgórzu. Ale nie wchodząc teraz w szczegóły, powiem tylko tyle, że papież każdą pielgrzymkę, każdy wyjazd poza Rzym zaczynał i kończył w tym sanktuarium i wcale się nie dziwię, że tam chciał być pochowany.
Papież będzie też wystawiony w trumnie, a nie na katafalku, też nie będzie ubrany w czerwone buty. Z czego wynikają te decyzje Franciszka?
To znaczy myślę, że myślę, że wynikają z jego osobowości, dlatego że to był człowiek niewątpliwie jak każdy chrześcijanin, mający swoje takie czy inne cnoty pokorne, ale był w tej pokorze swoim skromnym, to znaczy takim bezpośrednim, zwyczajnym do ludzi. Ja go takim widziałem pół roku przed wyborem, bo miałem okazję być w Argentynie i być u niego na krótkiej audiencji podczas śniadania, pamiętam. To był dwa tysiące dwunasty rok, a więc niedługo przed wyborem. Tak mnie przyjmował, zresztą w ogóle wtedy mieszkał w takim jakby mieszkaniu kardynalskim w Buenos Aires, które u nas by można było tę kurię i to mieszkanie porównać trochę do takiego dużego bloku.
Czyli nie mieszkał w tak pałacach, bez dystansu.
Czyli był taki bez, bez dystansu żadnego i to pamiętam.
No dobrze, a jak ksiądz kardynał e, wspomina to konklawę w dwa tysiące trzynastym roku? Czy może ksiądz e, kardynał zdradzić, czy głosował na e, kardynała Bergoglio?
Nie, to nie mogę zdradzić i nie będę zdradzał oczywiście, ale konklawę ja osobiście przeżywam jako, przeżyłem jako duże przeżycie duchowe. To znaczy dla mnie ta atmosfera, ta atmosfera poprzedzająca modlitwy, potem mszy świętej o wybór papieża, który gdzie się czuje wagę momentu, wagę chwili dla Kościoła, a potem samo to bycie w Kaplicy Sykstyńskiej, która też swoim otoczeniem robi niesamowite wrażenie i świadomość odpowiedzialności. To sobie doskonale zdaję sprawę, bo czytałem tryptyk rzymski, gdzie papież pisze te wspaniałe słowa: po mnie przyjdą tu kardynałowie i wpatrując się w ten sąd ostateczny Michała Anioła, będą dokonywać wyboru w odpowiedzialności za Kościół, za jego przyszłość i potrzeby.
A jak to wygląda w sensie technicznym? To jest tak, że wchodzi się do kaplicy sykstyńskiej, zostawiając komórkę na zewnątrz?
Tak, to czy nie ma kontaktu elektronicznego, żadnego telefonicznego, ani komputerowego, internetowego. Natomiast to jest zapewnione dlatego, że ponieważ cały Watykan wtedy jest objęty tą jakąś tam tajemnicą, że oprócz tego, że nawet gdybyś wziął komórkę, to jej nie użyjesz, bo jest tak zwany parasol elektroniczny, który wyklucza korzystanie z tych środków.
Czyli służby watykańskie odcinają kaplicę sykstyńską.
Czyli Bogu dzięki jest, moim zdaniem, nawet jeżeli się komuś tam gdzieś powiedzmy coś wypsknie w tym znaczeniu, że obiter dicta coś by powiedział, ale to są jakieś drobiazgi, to generalnie ta tajemnica konklawe obowiązuje
Czyli jesteście odseparowani od świata.
od świata absolutnie.
No dobrze, ale są jakieś rozmowy, są jakieś negocjacje między poszczególnymi frakcjami?
No między sobą nie, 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 negocjacji, negocjacji politycznych, tak jak przed głosowaniami w Sejmie nie ma, natomiast oficjalnych, natomiast no, rozmowy jako takie rozmowy są przy, i w tych czasach między głosowaniami i tak dalej, choć podczas samego głosowania i samego trwania w kaplicy Sykstyńskiej jest jednak atmosfera powagi i skupienia.
No dobrze, wracamy do tego, o czym się mówi. Ja wiem, że ksiądz kardynał będzie tutaj wstrzemięźliwy, ale jednak zapytam. Mówi się o tym, że największe szanse na wybór mają tacy kardynałowie jak Mario Grech z Malty, jak Włoch Matteo Zuppi, jak sekretarz stanu Pietro Parolin, ale także kardynał Tagle z Filipin. Jaką, jakimi kryteriami będą kierować się kardynałowie przy wyborze papieża?
To znaczy, ja myślę, że mogę powiedzieć za siebie bardziej niż za innych, bo nie wchodzę nikomu w jego myślenie. Natomiast pierwszym kryterium, którym się powinni kierować, to relacja do z jednej strony potrzeb Kościoła w tych dzisiejszych czasach, takie, które są takie, jakie są, wcale niełatwe, a z drugiej strony relacja do poprzedniego przed nich pontyfikatów, dlatego że każdy z pontyfikatów, czy to Jan Paweł drugi, czy Benedykt szesnasty, czy Franciszek, to są okresy ważne, zamknięte. W tym znaczeniu, że Kościół, jakby historia Kościoła się mierzy także pontyfikatami i każdy z nich był w tym czasie, kiedy był potrzebnym i to był potrzebnym takim, jakim był. Nawet jeżeli go próbujemy trochę tak politycznie z zewnątrz porównywać, przeciwstawiać Jana Pawła Benedyktowi, może mniej, bo są, są różni ludzie i mają prawo i różni są Kościołowi potrzebni.
No bo to są różni ludzie. Mhm.
I dlatego myślę, że kryterium kontynuacji mądrej, roztropnej, kreatywnej, bo zawsze taka powinna być kontynuacja także w Kościele, powinno być jednym z ważnych kryteriów szukania następcy.
A jaki Kościół zostawił Franciszek? Mówi się o tym, że to jest Kościół podzielony, choćby w przypadku takich tematów jak Kwestia stosunku do osób rozwiedzionych, czy też błogosławieństw par homoseksualnych. Na przykład Afryka sprzeciwiła się tej ostatniej decyzji, czy słowom papieża.
To znaczy, jeżeli podzielić pontyfikaty, jeżeli można w ogóle tak podzielić na pontyfikaty, nazwijmy to bardziej z akcentem na doktrynę i bardziej na duszpasterstwo, to niewątpliwie pontyfikat Franciszka był tym drugim. I w związku z tym oczywiście papież Franciszek robił wszystko, żeby w ramach mądrej otwartości na człowieka współczesnego trafić z Ewangelią do niego. Szukał rozmaitych sposobów i także rozwiązania takich trudnych problemów, który, o których pan wspomniał w pytaniu. I to oczywiście nie wszystkim się podobało i w tym znaczeniu to jakby dzieliło. Ale pamiętajmy o tym, że jeśli chodzi o wierność doktrynalną, tak naprawdę papież Franciszek niczego nie zmienił.
Niczego?
Nie, znaczy w sensie doktryny wprost, nie? Natomiast to, że pewne rzeczy mówił w poprzek dzisiejszemu światu i tu nie był akceptowany, to nie znaczy, że nie miał obowiązku tego mówić. Weźmy kwestię na przykład mówienia, czasem może rzeczywiście jakieś niezręczności mu się zdarzały i to czasem jakby uzasadnione, że świat to nie rozumiał w kwestia wojny, ale co miał mówić na temat wojny inaczej niż jest w Ewangelii? Albo na przykład kwestia migrantów, że użyję przykład następny. Mianowicie napisał, powiedzmy, mocny list do biskupów amerykańskich teraz, już w tych miesiącach tego roku, wtedy kiedy usłyszał o tych wszystkich barierach, murach na granicy meksykańskiej, czy gdzieś tam gdzie indziej, upomniał się o imigrantów.
Z czego to wynikało? Z jego pochodzenia?
Z jego pochodzenia między innymi, dlatego że on czuł, czym jest imigracja i sam przeżył to samo jako dziecko przed wojną, a potem po wojnie jeszcze ciągle jakoś tam przecież był traktowany jako człowiek, który przyszedł z Włoch, nie? A i to rozumiał i ta potrzeba szanowania ludzi uciemiężonych, prześladowanych i tak dalej, kazała się mu upominać w imię Ewangelii. I tu jest dla nas wszystkich pytanie, polityków, ale i także dla Kościoła, czy bardzo często nie jest tak, że w imię poprawności politycznej albo zmieniamy poglądy, albo milczymy.
Mówi ksiądz kardynał o polskich politykach dzisiejszych także?
Nie, nie chcę się o nikim wypowiadać wprost, bo myślę, że wszyscy niech sobie robią rachunek sumienia. Natomiast jeżeli papież pisze do biskupów amerykańskich, to znaczy, co chcę powiedzieć? Kościół nie może w tych sprawach milczeć.
I papież nigdy nie milczał.
I wiadomo, Franciszek świętej pamięci już nie był nigdy wielbicielem Donalda Trumpa. Teraz wiemy, że Donald Trump wybiera się na pogrzeb.
Może, no to, to będzie ładnie o nim świadczyć. Natomiast pamiętajmy o tym, że Ameryka Południowa, papież z Ameryki Południowej nigdy wielkimi, wielkim entuzjastą dla Ameryki Północnej nie była, więc wyrósł w tamtej kulturze.
To prawda. W wielu krajach katolickich wprowadzono wielodniową żałobę po śmierci Franciszka. Czy podobna żałoba, czy element żałoby powinien być zdaniem księdza kardynała wprowadzony również w Polsce?
Ja bym tego nie traktował w kategoriach powinien, nie powinien, dlatego że no to myślę, że do takiej decyzji każdy, który taką żałobę ogłasza, musi dojrzeć. Natomiast jeżeli Argentyna, powiedzmy, tak jak my dwadzieścia lat temu po śmierci Jana Pawła, który był tak zwanym papieżem naszym z Polski, jeżeli Argentyna po śmierci swojego papieża robi siedmiodniową żałobę, to myślę, że w jakiś sposób, nie chcę powiedzieć, że nie nas naśladuje sprzed dwudziestu lat, ale po prostu no, ceni sobie to, że ta Argentyna, że odszedł z tego świata, umarł ktoś ważny dla tego kraju, dla tego kontynentu i dla Kościoła jako takiego.
Czyli ksiądz kardynał widziałby taki element także w Polsce.
Jakiś, jakiś znak łączności z papieżem, z pogrzebem. Pogrzeb, śmierć tego papieża nie, nikt nie traktuje jako rzecz tragiczną inną. Byliśmy po ludzku do niej przygotowani, bo papież był starszy i chorował i tak dalej. A przede wszystkim patrzymy na to w perspektywie wiary, co to znaczy umrzeć w Wielkanoc przygotowanym i mianowicie w przeddzień życzył ludziom dobrego przejścia, dobrej Paschy, na drugi dzień przeszedł.
Mamy jeszcze cztery minuty, ósma dwadzieścia sześć, o ósmej trzydzieści ksiądz kardynał musi wyjechać, więc zadam jeszcze kilka pytań, dosłownie trzy od naszych słuchaczy. Czy kardynał Nycz za-, zagłosuje za kardynałem Sarahem, a może kardynałem Ambongo?
Nie, nie będę zdradzał, za kim zagłosuję. Zagłosuję tak, jak mi w danym momencie w konklawe podpowie Duch Święty.
Czyli jeszcze ksiądz kardynał nie ma w środku decyzji, nie podjął.
Nie, nie mam.
Mhm. Kolejne pytanie, czy Jezus był komunistą, jak twierdził Franciszek? Jednego z naszych słuchaczy.
To zależy, jak zdefiniować pewien wymiar poglądów. Jeżeli mianowicie, jeżeli mianowicie by iść radykalnie, to można powiedzieć w ten sposób, że tak to zrozumieli pierwotni chrześcijanie i pierwsi apostołowie, którzy mianowicie, jak wiemy z dziejów apostolskich, wszystko mieli wspólne i każdy otrzymywał tyle, ile potrzebował, do tego, do czego potrzebował. Oczywiście to było możliwe tylko wtedy, kiedy chrześcijaństwo było pierwotne i radykalne, mocne.
Jeszcze jedno pytanie naszego słuchacza. Czy to NATO wywołało wojnę na Ukrainie, szczekając pod drzwiami Rosji? Tak mówił y, Papież Franciszek.
<clears throat> To znaczy, tak jak powiedziałem, nie będę tego komentował już teraz po śmierci. Na taką ocenę przyjdzie czas, kto miał rację w tym i jakich słów używał. Natomiast papież w autobiografii napisał takie ciekawe zdanie, które do dziś pamiętam. Mówi, osądzają mnie w sprawie wojny na Ukrainie tak, jedni tak, jedni tak, jedni tak. Mówi, jedni by chcieli najlepiej, żebym był kapelanem wojsk zachodnich, <laughs> mówi.
I jeszcze jedna sprawa, która wywołała poruszenie w Polsce, a nie jest związana bezpośrednio ze śmiercią Franciszka, chociaż Franciszek miał jednoznaczne, jednoznaczną opinię na temat aborcji. Jak ksiądz kardynał ocenia to, co zdarzyło się w szpitalu w Oleśnicy?
To znaczy nie wchodzę w oceny żadnych działań ani polityków, ani ludzi, bo ta dyskusja, wiadomo, zawsze prowadzi na ten, ale ja myślę tak, że dwie rzeczy tu zwracają moją uwagę, że albo ta maszyna, że tak powiem, tak zwanej nowoczesności w kwestii aborcji jest po prostu gdzieś nieprecyzyjna i niedocięta, jeżeli można, jeżeli można usunąć dziecko i zabić dziecko, nazwijmy rzecz po imieniu, mające dziewięć miesięcy, i lekarz zabijając to dziecko zgodnie z przepisami, bo przesłanka psychiatryczna inna, nie ma żadnej odpowiedzialności, nie musi mieć. Natomiast gdyby to samo uczynił trzy tygodnie później, jak dziecko już jest poza łonem matki, to by poszedł do więzienia. Więc to jest do zastanowienia. I druga rzecz, która dla mnie jest wnioskiem, do czego może prowadzić tak zwane poszerzanie tak zwanych praw, że tak powiem, do aborcji. Mam na myśli dwunasty tydzień, trzynasty, potem się dwudziesty tydzień, a w końcu jeszcze uchwalimy, że można do samego końca, do dziewiątego miesiąca. Więc moim zdaniem coś tutaj musi być chyba zmienione. Bo wydaje mi się, że zabicie dziecka, które może żyć absolutnie w sposób pewny poza łonem matki, bo dziewiąty miesiąc, nawet jeżeli jest niepełnosprawny czy czymś obciążony, gdyby tak było, to jednak nie, nie, pozba- nie daje prawa do tego, żeby człowiek decydował o życiu człowieka.
Bardzo dziękuję za tą rozmowę. Nie zatrzymujemy księdza kardynała. Bardzo dziękuję, że ksiądz kardynał zgodził się na rozmowę z Radiem ZET i oczywiście życzymy dobrego wyboru na konklawę.
Tak, bardzo tych, którzy mieszkają w Warszawie, jeszcze raz zapraszam na mszę świętą za papieża Franciszka. Dziś o osiemnastej, jutro o dziewiętnastej.
Bardzo dziękuję. Dziękujemy bardzo. Naszym gościem, gościem Radia ZET był ksiądz kardynał Kazimierz Nycz, jeden z czterech Polaków, który będzie uczestniczył w konklawe, który wybierze następcę zmarłego papieża Franciszka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, szczęść Boże.
Dziękuję, szczęść Boże.